W centrum Rygi.
O, trzecia w nocy. Ale dzień już jest. Alleluja.
To jest nasza łódź. Jak święty Maksymilian do Japonii, tylko my do Finlandii.
Good morning, ladies and gentlemen. Captain and his crew wishes you welcome.
Finlandia jest znana jako kraina tysiąca jezior. W rzeczywistości jest ich około 188 tysięcy. Znajduje się tam także blisko 180 tysięcy wysp czekających na odkrywców. Wypłynęliśmy około 14:00 i pierwszy dzień był sporym wyzwaniem. Wysokie fale na jeziorze pokonywaliśmy energicznie i odważnie. Do wiosłowania mobilizowała nas widoczna na horyzoncie upragniona wyspa. Po dotarciu do miejsca noclegowego wszyscy byliśmy zmęczeni, ale bardzo szczęśliwi.
Ciekawe, czy się da zjeść.
Da się zjeść, ważne, że coś jest. Tutaj wszystko smakuje.
To jest nasz domek. Tutaj jemy, modlimy się.
Pogoda wspaniała. Zaczynamy płynąć o godzinie 16:30. Woda krystalicznie czysta. Drugiego dnia nasze kajakowanie sprawiło nam wielką frajdę. W delikatnych promieniach słońca i otaczającej ciszy mogliśmy zachwycać się pięknem przyrody. Trzy kajaki przecinały jezioro Puruvesi, które jest jednym z najczystszych w Finlandii. Bezkres.
Dopełnieniem naszej radości było znalezienie piaszczystego brzegu w leśnej zatoce, gdzie rozbiliśmy namioty. Na obiad mamy ryż z warzywami i do tego co jeszcze?
Z warzywami. Masełko.
Nie.
I ten obiad odbywa się o godzinie 23. Proszę zobaczyć, jaką mamy piękną noc.
Z nowymi siłami i werwą przy słonecznej pogodzie kontynuowaliśmy naszą kajakową przygodę. Charakterystycznym elementem tego dnia były wąskie przesmyki łączące kolejne jeziora i tworzące ciekawy wodny labirynt. Ta sieć jezior w południowo-wschodniej Finlandii nazywana jest Saimaa. Pod koniec dnia, już mocno zmęczeni, przypłynęliśmy na biwak o nazwie Hirviniemi, czyli Półwysep Jelenia. To miejsce okazało się wybawieniem na nadchodzące załamanie pogody. Słuchaj, Darek, ty jesteś naszym tłumaczem. Co tam przeczytałeś?
Pan cię wysłuchał. To miejsce jest przeznaczone dla wszystkich kajakarzy, z grillkiem, z miejscem na kimanko.
No jest tak cudownie. Dzisiaj na kolację miał być szczupak. Niestety jemy tylko spaghetti. Agnieszka przygotowała kolację. Darku, powiedz, <laughs> czy smakowała ci ta kolacja?
Jak widać na załączonym obrazku.
Dzisiaj zrezygnowaliśmy z płynięcia, ponieważ mamy bardzo złą pogodę. Półotwarta wiata to idealne schronienie na deszczowy dzień. Mieliśmy wszystko. Zadaszenie, palenisko z rusztem, drewutnię i toaletę. Ten dzień spędzaliśmy w otoczeniu nieskażonej przyrody, ciekawej lektury i fantazji kulinarnych.
Dzisiaj jemy kaszę bulgur podaną z tuńczykiem, suszonymi pomidorami, cebulką i oliwą z oliwek oraz dla chętnych dodajemy oliwki.
Na dnie lasu odnaleźliśmy słynne chrobotki, między innymi reniferowy i koralkowy.
Na drzewach zauważyliśmy całe mnóstwo zwisających plech brodaczki, potwierdzającej obecność czystego powietrza. Obecne były porosty, których plecha jest listkowata, w różnych odcieniach zieleni i żółci. Do tego pionierskie widłaki. Była też dojrzała borówka czarna oraz jeszcze zielona borówka brusznica.
O 10:08 powoli opuszczamy naszą wspaniałą bazę.
Nawigowanie wśród labiryntu wysp na Pojezierzu Fińskim wbrew pozorom nie było zbyt trudne. Doskonale spełniała swoją rolę odpowiednia aplikacja. Wiatr sprzyjał i fala nas niosła. Spokojnie wiosłując podziwialiśmy malownicze krajobrazy. Największe atrakcje tego dnia czekały na nas na małej wyspie, która stała się świadkiem pierwszego udanego połowu. Ileż emocji wzbudził fiński szczupak.
Właśnie złowiłeś swoją pierwszą rybę w Finlandii. Ile może ten szczupaczek ważyć?
Myślę, że z kilogram albo dwa.
Powiedz teraz, co z nim zrobimy.
Teraz go uciupiemy i zjemy.
No, chyba przychodzi takie zmęczenie już trochę. I musimy się chyba wcześniej układać spać.
Tutaj słońce nie zachodzi.
Cała naprzód.
Głównym celem naszej wodnej wędrówki w tym dniu był Park Narodowy Kolovesi. Zastanawialiśmy się, czym nas zaskoczy, ponieważ na łonie fińskiej przyrody od początku czuliśmy się jak w Parku Narodowym.
No cóż, brama do Kolovesi nie jest spektakularna.
Na małej wyspie skorzystaliśmy z biwaku. Pierwszy raz mieliśmy sąsiedztwo innych turystów. Ich szacunek do przyrody i siebie nawzajem był imponujący. Napotkani turyści zachowywali ciszę, zostawiali po sobie nieskazitelny porządek, przygotowywali drewno na rozpałkę dla następnych przybyszów. W niedzielę postanowiliśmy nie przemierzać zbyt dużych odległości, ale płynąc powoli i blisko lądu, delektować się osobliwościami parku Kolovesi. Mogliśmy zobaczyć unikalne urwiska skalne, wysokie wyspy, ciekawe drzewostany i obfitość awifauny. Obejrzeliśmy także malowidła naskalne sprzed około 5000 lat na wzgórzu Ukonvuori.
Jest pięknie. Sami zobaczcie.
Że jest to obraz tańczącego szamana, który najprawdopodobniej prosi bogów o powodzenie na polowaniu. To jest obraz, myślę, że człowieka, który chciałby złapać szczupaka.
Ryż z dżemolem.
Ekipa już zbiera wszystkie rzeczy, pakujemy się i za chwilę, czyli za jakieś 40 minut wyruszymy w kierunku Orawi.
Kolovesi urzekły nas właśnie te ptaki. To nur czarnoszyi, Gavia arctica. Ich przenikliwe nawoływanie słyszeliśmy z daleka. Pary pozostają sobie wierne przez całe życie. Nasza nowa wyspa była niezwykle urokliwa i obfitująca w dobra natury. Nie dość, że mieliśmy na kolację dwa szczupaki, to było tam także mnóstwo jagód. Tutaj także mieliśmy piękny punkt widokowy. Można było z niego podziwiać kolejny fiński zachód słońca, pozostawiający po sobie różowe malowidła na niebie. Na śniadanie zjedliśmy ryż z jagodami. W dziewiątym dniu spływu smakował jak prawdziwy rarytas. Płynęliśmy pośród urokliwych wysp i wysepek, a celem naszej wyprawy tego dnia był Park Narodowy Linnansaari.
Drugie śniadanie na kajaku.
Szlak wodny wiódł przez niewielką miejscowość o nazwie Oravi. Tam zrobiliśmy zakupy i skosztowaliśmy fińskiego specjału, czyli pierożków karelskich.
To jezioro to prawdziwy ocean. Nocowaliśmy na wyspie cieszącej się zainteresowaniem innych turystów. Tradycyjnie panowała tam cisza i szacunek dla wszystkich gości. My zaś z ciekawością zwiedziliśmy pobliski, maleńki skansen.
Teraz poranna kawa i tradycyjny tutaj deser.
Tego dnia przemierzaliśmy rozległe jezioro Haukivesi. W promieniach słońca płynęło nam się bardzo dobrze. Jezioro robiło wrażenie ogromnej przestrzeni. To dawało poczucie wolności. Wszystko wydawało się nieskażone i nietknięte działalnością człowieka. Jest upał, ale za to nie ma wiatru i jezioro jest spokojne. Dotarliśmy na nocleg do bardzo pięknej i ciekawej wyspy. Wielką radością dla nas była ciepła woda w jeziorze i piaszczysta plaża. Wyspa kryła w swoim wnętrzu małe, śródleśne jezioro. Wczesnym rankiem wypłynęliśmy na spokojne wody jeziora Haukivesi i cieszyliśmy oko pięknymi widokami. Wszystko wokół pogrążone było w głębokiej ciszy. Woda była tak spokojna, że niebo odbijało się w niej jak w lustrze. Mieliśmy wrażenie, że płyniemy po obłokach.
Po kilku godzinach wiosłowania przypłynęliśmy do Savonlinny. Jej główną atrakcją jest malowniczy XV-wieczny zamek Olavinlinna. To potężna forteca. Gdy słońce już chyliło się ku zachodowi, nagrodą za całodzienny trud był urokliwy biwak na wyspie z ciekawym skalnym brzegiem. Siedząc na skałach, wypatrywaliśmy słodkowodnych fok, będących reliktem w tamtym rejonie. To był wymarzony biwak. Jeszcze ostatnie spojrzenie ze skalnego wzniesienia na fenomenalny krajobraz i wiosła w dłoń. Przed nami wspaniały wodny labirynt. Podziwialiśmy archipelag skalnych i zalesionych wysp na jeziorze Pihlajavesi. To jezioro ma więcej wysp niż jakiekolwiek inne w Finlandii. Posiada ich aż 3819. Nie śpiesząc się, wsłuchiwaliśmy się w odgłosy przyrody i podziwialiśmy wodne kwiaty. Były to m.in. grążel żółty i rdest ziemnowodny.
Delektuj się pięknem tego krajobrazu.
Wszędzie tatarak.
Na ostatnią noc ugościła nas piękna, znaleziona na uboczu wyspa. Pragnęliśmy zapamiętać każdą chwilę kończącej się przygody.
Jaki piękny widok. Ostatnie śniadanie. Żal jeść.
Ostatni dzień i ostatni poranek na wyspie. Trudno nam było wyruszać ze świadomością, że to kres wyprawy. Każdy próbował utrwalić sobie te wszystkie cudowne widoki, przeżycia i radości, które spotkały nas na kajakowym szlaku. W sercach tętniła wdzięczność za ten bezcenny czas. To niesamowite, że po 262 przepłyniętych kilometrach dotarliśmy do tego samego punktu, skąd wyruszaliśmy.
Chciałoby się powiedzieć, żal, że to już koniec. Bogu niech będą dzięki. To ta chwila. Kończymy spływ. Pokój i dobro. Hej!
Hej!
Spełniło się nasze małe marzenie. Pojezierze Fińskie to prawdziwy raj dla kajakarzy. Wszystko było fantastyczne i godne zachwytu. Cudowna przyroda, nieskazitelnie czysta woda, gościnne, bezludne wyspy, kolory nieba. Dziękujemy Stwórcy za błogosławieństwo i dobrą pogodę, a ludziom za życzliwość i entuzjazm. Warto jest marzyć.
Dzięki za oglądanie, subskrypcja mile widziana i do zobaczenia na kajakowym szlaku. Pokój i dobro. To pierwsza noc od 2 tygodni.
Co było najtrudniejsze?
Przód kajaka wypełniony wodą. Myślałem, że zatonę.
Nadrobić wiosłowaniem za wami, ale dałam radę.
Co było najpiękniejsze?
Wspólnota, wspólna modlitwa, ale też pośród tych pięknych krajobrazów, widoków, malowniczych wysepek.
To, że mogliśmy być razem w pięknych okolicznościach przyrody i że Pan Bóg nam błogosławił codziennie.